Cześć! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o 9 produktach spożywczych, których nie powinniśmy jeść na pusty żołądek. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że niektóre pokarmy mogą być szkodliwe dla naszego zdrowia, jeśli spożywamy je na czczo. W tym filmie dowiecie się, jakie produkty są szczególnie niebezpieczne dla naszego układu pokarmowego, a także jakich objawów możemy się spodziewać po ich spożyciu. Zapraszam do oglądania. One. Pomidory. Pomidory na pusty żołądek mogą podrażniać błonę śluzową żołądka, prowadząc do zgagi, wzdęć i bólu brzucha. Zawarty w nich kwas cytrynowy i jabłkowy zwiększa wydzielanie soków żołądkowych, co może być niebezpieczne dla osób z chorobą wrzodową. 2. Bananas. Banany na pusty żołądek mogą powodować szybki wzrost poziomu cukru we krwi, co może prowadzić do uczucia zmęczenia i rozdrażnienia. Zawarty w nich magnez może również działać przeczyszczająco, co może być nieprzyjemne na pusty żołądek. 3. Ogórki. Ogórki na pusty żołądek mogą powodować wzdęcia i gazy. Zawarty w nich kwas askorbinowy może również podrażniać błonę śluzową żołądka. 4. Słodkie napoje gazowane. Słodkie napoje gazowane na pusty żołądek mogą powodować gwałtowny wzrost poziomu cukru we krwi, a następnie jego szybki spadek, co może prowadzić do uczucia zmęczenia i rozdrażnienia. Zawarty w nich dwutlenek węgla może również powodować wzdęcia i gazy. 5. Kawa. Kawa na pusty żołądek może podrażniać błonę śluzową żołądka i zwiększać wydzielanie soków żołądkowych, co może być niebezpieczne dla osób z chorobą wrzodową. Kofeina może również powodować uczucie niepokoju i rozdrażnienia. 6. Cytrusy. Cytrusy na pusty żołądek mogą podrażniać błonę śluzową żołądka i zwiększać wydzielanie soków żołądkowych, co może być niebezpieczne dla osób z chorobą wrzodową. Zawarty w nich kwas cytrynowy może również powodować zgagę. 7. Jogurt. Jogurt na pusty żołądek może powodować wzdęcia i gazy. Zawarte w nim bakterie probiotyczne mogą również podrażniać błonę śluzową żołądka u osób z wrażliwym układem pokarmowym. 8. Ostre przyprawy. Ostre przyprawy na pusty żołądek mogą podrażniać błonę śluzową żołądka i zwiększać wydzielanie soków żołądkowych, co może być niebezpieczne dla osób z chorobą wrzodową. 9. Alkohol. Alkohol na pusty żołądek wchłania się szybciej do krwiobiegu, co może prowadzić do szybkiego upojenia alkoholowego. Alkohol może również podrażniać błonę śluzową żołądka i zwiększać wydzielanie soków żołądkowych, co może być niebezpieczne dla osób z chorobą wrzodową.
Ważne jest, aby zwracać uwagę na to, co jemy i kiedy jemy. Spożywanie niektórych produktów na pusty żołądek może być niebezpieczne dla naszego zdrowia. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub wątpliwości, skonsultuj się z lekarzem lub dietetykiem. Kawa. Choć wielu z nas nie wyobraża sobie poranka bez filiżanki kawy, jej picie na pusty żołądek może mieć negatywne konsekwencje. Kofeina stymuluje produkcję kwasu żołądkowego, co może prowadzić do podrażnienia błony śluzowej żołądka, a nawet wrzodów. Dodatkowo kawa może nasilać uczucie głodu i prowadzić do przejadania się w ciągu dnia. Przyprawy. Ostre przyprawy, takie jak chili, pieprz cayenne czy imbir, mogą podrażniać błonę śluzową żołądka, zwłaszcza na pusty żołądek. Mogą one również powodować zgagę, niestrawność i bóle brzucha. Owoce cytrusowe. Owoce cytrusowe, takie jak pomarańcze, grapefruity i cytryny, są bogate w kwasy, które mogą podrażniać pusty żołądek. Mogą one również powodować wzdęcia i niestrawność. Zimne napoje. Picie zimnych napojów na pusty żołądek może prowadzić do skurczów żołądka i bólu brzucha. Zimne płyny spowalniają również trawienie, co może powodować uczucie pełności i dyskomfortu. Banany. Banany są bogate w magnez, który może mieć działanie przeczyszczające, zwłaszcza na pusty żołądek. Mogą one również powodować wzdęcia i niestrawność. Drożdże. Drożdże są żywymi organizmami, które mogą fermentować w żołądku, powodując wzdęcia, gazy i niestrawność. Porzeczki. Porzeczki są bogate w kwasy organiczne, które mogą podrażniać pusty żołądek. Mogą one również powodować wzdęcia i niestrawność. Surowe warzywa. Surowe warzywa, takie jak kapusta, brokuły i kalafior, są bogate w błonnik, który może być trudny do strawienia na pusty żołądek. Mogą one również powodować wzdęcia i gazy. Kiełbasa. Kiełbasa jest bogata w tłuszcz i sól, które mogą podrażniać pusty żołądek. Mogą one również powodować zgagę i niestrawność. Perymony. Perymony są bogate w taniny, które mogą wiązać się z białkami w żołądku, tworząc twarde grudki. Może to prowadzić do niestrawności i bólu brzucha. Porzeczki. Porzeczki są bogate w kwasy organiczne, które mogą podrażniać pusty żołądek. Mogą one również powodować wzdęcia i niestrawność. Spożywanie tych produktów na pusty żołądek może mieć negatywne konsekwencje dla zdrowia. Warto więc unikać ich lub jeść je w niewielkich ilościach, w połączeniu z innymi produktami. Przed śniadaniem warto wypić szklankę ciepłej wody z cytryną, aby pobudzić trawienie. Śniadanie powinno być lekkie i pożywne, NP. Owsianka, jajka lub jogurt z owocami. Unikaj jedzenia w pośpiechu i dokładnie przeżuwaj każdy kęs. Po posiłku warto odczekać co najmniej 30 minut przed rozpoczęciem aktywności fizycznej.